Siemanko, witam Was serdecznie w króciutkim filmiku czwartego dnia naszej zabawy świątecznej. No, tak sobie schowałam to, żeby mieć takie, wiecie, żeby mi tu nie grzało, ale dzisiaj znowu z moimi uszami. I słuchajcie, dzisiaj znajdujemy komentarz z filmu numer 4, czyli z inspiracją z kartkami Clean and Simple, które robiłam z grafikami Co Ci Dam. Co Ci Dam jest sponsorem tego odcinka, także osoba, która tutaj zostanie wytypowana, jej komentarz zostanie wytypowany, proszę o kontakt z Mają z firmy Co Ci Dam i tam z Mają ustalicie już, grzeje to jak nie wiem, szczegóły wręczenia nagrody od sponsora. Ja wybierałam akurat ten komentarz, ponieważ to była moja inspiracja i pokażę Wam może od razu, kto tutaj zgarnie tą nagrodę. Ups. To fajnie, że coś widzicie, nie? <laughs> I jeszcze raz. Piu. Kochani, to jest komentarz Marysi Figurskiej i bardzo oczywiście dziękuję za komentarz. Widzę, że masz możliwość dołączenia do zabawy, także serdecznie zapraszam, ale właśnie od razu Marysia zapytała, gdzie możecie dołączać do zabawy, także zapraszam Was na grupę Co nam w gruszy gra, to jest grupa inspiracyjna Scrapkate i tam będą posty, już się pojawiają, dzień po dniu pojawiają się kolejne posty, pod którymi możecie wrzucać swoje prace i bawić się z nami. Także serdecznie Was zapraszam. Zabawa trwa do 30 września. Wtedy wybierzemy też kilka osób, które otrzymają nagrody. Także serdecznie Was zapraszam. Link zostawimy Wam w opisie filmu. A ja się z Wami żegnam i zapraszam na prezentację skrapełka, która za chwileczkę pojawi się na kanale Scrapkate. Buziaki i do zobaczenia i dziękuję, co Ci dam za sponsorowanie odcinka.